Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym, czwartym już odcinku naszej porwanej, czyli pięćdziesiąt pokoi. Chciałam na początek coś Wam pokazać. Tutaj mamy te pięćdziesiąt pokoi, o które właściwie chodzi, które musi nasza Jola przemierzyć od początku tutaj do zakończenia tutaj, żeby uwolnić się na świat. I tę całą działeczkę już Wam pokazuję. A więc tę działeczkę możecie znaleźć w mojej galerii. Ja nazywam się w galerii Paula S. Vlog, pisane łącznie. Tutaj jest niby, że autorem jest jakiś Jamie, Jamie dziewięćdziesiąt trzy. W każdym razie ja zmodyfikowałam całkowicie piwnicę tego, tej działki, ponieważ te drzewa były faktycznie od niego i trochę żałuję, że tak zrobiłam, bo to wygląda, jakby on to zrobił, bo tak naprawdę cały ten najważniejszy dół wykonałam i ja własnoręcznie. I chciałam tutaj powiedzieć, że pobraliście to już ponad tysiąc razy, co jest dla mnie po prostu <laughs> szokujące. Także wychodzi na to, że ponad tysiąc osób przynajmniej zaczęło to wyzwanie, więc jestem bardzo ciekawa i napiszcie mi dzisiaj w komentarzu, który macie pokój. Już ostatnio sporo osób pisało mi, że już jest na przykład w końcowym pokoju, czy tak, czy, <laughs> czy naprawdę daleko, daleko. Ja wierzę, że jest to możliwe, ponieważ jeżeli by tak rzeczywiście przysiąść, to można by to szybko przejść. Tyle, że wiecie, ja nagrywam po kilka pokoi, żeby odcinki były tak mniej więcej po dwadzieścia parę minut. Także no, u mnie to schodzi dużo dłużej, ale jestem bardzo ciekawa. Napiszcie mi w komentarzu, kto z Was pobrał właśnie tę działkę i w którym jesteście w tej chwili pokoju, a może już ukończyliście i co zrobiliście z główną bohaterką, jeżeli już ukończyliście. Dobrze, więc ja już to zamykam, także chciałam Wam serdecznie podziękować za ten tysiąc pobrań. Na pewno Wam pokażę w kolejnym odcinku, ile wtedy będzie pobrań, bo zszokowało mnie to, zszokowało mnie to naprawdę, że jest już ponad tysiąc pobrań tej mojej działki, ponieważ sama zaprojektowałam, powiedzmy, ten dół i sama też ułożyłam sobie zasady, więc to jest dla mnie mega przemiłe, że aż tyle osób postanowiło również wykonać coś, co ja stworzyłam. Bardzo, bardzo miłe i bardzo to poprawia humor. Dostałam też taką propozycję, abym gasiła światła w pokojach, w których już nie jesteśmy, które są już zablokowane, więc ja postaram się teraz to pogasić. Ale najpierw bym chciała zobaczyć, dokąd my w ogóle mamy dostęp. Czy my możemy podejść tutaj? Zobaczmy to. Bo powiem Wam, że ja to nagrywam już kilka dni temu, no i oczywiście, wiecie, skleroza. Skleroza jest oczywiście. Tutaj zobaczymy, co na tych... Aha, to mamy odblokowane, czyli tutaj też możemy wejść chyba. Zobaczmy. Idzie dalej, więc wychodzi na to, że jest tutaj. Podejdziesz tutaj. Drzwi zablokowane chyba, czyli jesteśmy tutaj. Ja podejrzę na mojej wydrukowanej mapce. Pokój z prysznicem jest pokojem piętnastym w takim razie. Tak, czyli wychodzi na to, że tutaj mamy tak, zablokowane drzwi, więc ja tutaj pogaszę. Ona może w tej chwili poruszać się tylko do tego pokoju. Myślę tutaj sobie, że w wolnej chwili, znaczy wiem, że nie mamy za bardzo wolnej chwili, ale możesz odchwaszczać i możesz podlewać, ponieważ Ogrodnictwo chyba się jeszcze przyda, z tego co pamiętam. Tak, na pewno się przyda. I gotowe, kochani, mamy tutaj wyłączoną tą część, czyli dotąd już nie możemy się w tym, w tym obszarze poruszać. Tutaj wciąż możemy, tu gdzie są światła zapalone, zaświecone, także jak najbardziej tam możemy. Zbliżmy się do niej, tutaj sobie te ściany o tak zwolnimy. No i tak, kochani, w tym pokoju mamy cel osiągnąć siódmy poziom ogrodnictwa, więc akurat, akurat musimy się ogrodnictwem zająć. Widziałam też propozycję odnośnie czytania książek, książek o ogrodnictwie, ale niestety nie mamy teraz dostępu do półki, więc nie pomyślałam o tym wcześniej. Macie naprawdę rację. I mamy jeszcze osiągnąć w tym pokoju poziom piąty miksologii, więc zobaczmy, który to poziom mamy. Czwarty, początkowo czwarty. Początek czwartego, w sensie tak. Także przygotujemy sobie tacę z drinkami. Jakoś tak nie za bardzo mi się to podoba, długo to schodzi z tym, z tą miksologią. Czyli jeszcze podsumowując, jesteśmy w pokoju piętnastym, czyli tutaj, czy już szesnastym? Nie no, chyba jesteśmy w pokoju, w pokoju, słuchajcie, piętnastym, a piętnasty pokój to jest pokój z prysznicem. No tak, czyli aktualnie nie mamy gdzie spać. Na to wychodzi, że nie mamy teraz gdzie spać, ale trudno. Dzisiejsza poczta doręczona, więc w wyjątkowej sytuacji możemy sobie opłacić rachunki. siedem tysięcy mamy tym razem, ale tak jak mówię, tutaj się nie liczy hajs. Wiem, że wielką kontrowersję budzi fakt, ile rzeczy mamy tu w wyposażeniu. Wielką kontrowersję budzi fakt, czy nasza Jolanta zostanie ostatecznie z porywaczem, czy się zakochają w sobie, czy te rozmowy, es em esy z jedynym mężczyzną, z jedynym człowiekiem, który ona może wykonywać.
Oh, Escapade. Ugh. Nimba shows them.
Och, jak głośno. Spowodują to, że ona będzie mogła z nim być później.
Bro. eighty-four.
Ale na razie powiem Wam, że jeszcze sama do końca nie wiem. Wiem, że to nie jest zdrowe i wiem, że dużo osób pisało mi, że to się nazywa po prostu syndrom sztokholmski i że to właśnie polega na tym, że porwana osoba zakochuje się, przywiązuje się do osoby, która ją porwała, bo jest to jedyna osoba, z którą utrzymuje kontakt i siłą rzeczy ta osoba staje się dla niej ważna i tak dalej. Więc tutaj mamy do czynienia z czymś takim, wiadomo, że to nie jest zbyt zdrowe, więc ja sobie myślę, że nasza Jolanta raczej z y, tym Adamem, tak, dobrze pamiętam imię, tak, nie będzie tak, wiecie, bezpośrednio, że wyjdzie o wielka miłość, ale może, może on zrozumie swoje błędy, w sumie on ją uratował przed śmiercią, więc może ona też się o tym dowie.
The nerd. Stars Nico. Epola.
Zobaczymy, to się wszystko okaże, kiedy skończymy już to wyzwanie. W ogóle też zobaczcie, że mamy tylko dwadzieścia dwa dni następnej grupy wiekowej. Spędziliśmy już pół nastoletniego życia na siedzeniu w pierwszych piętnastu pokojach, więc dosyć długo. Dobra, szybko z nim pogadaj, bierzemy się do roboty. Kto by chciał takiego iPhone'a w ogóle zamiast zwykłego telefonu? Już Wam pokażę.
To jeżeli ktoś jeszcze nie widział mojego filmu z poradnikiem, jak takiego iPhone'a sobie zdobyć, to oczywiście w karcie u góry teraz się pokażę. W linku, w opisie, w opisie będzie link i będzie też na końcu w karcie końcowej. Dobra, pogadajcie, zaraz do Was wrócę. Już ostatnia rozmowa rozłączyła się dobrze i jest to nasz przyjaciel, więc tak widzicie, trochę dziwnie. Co do roślin, może tutaj sobie, o, zbierz cały plon i jeszcze może troszeczkę pogadasz z rośliną i wtedy może nam to ogrodnictwo troszeczkę podskoczy, bo mamy teraz procent pięć. Tutaj musisz sobie jeszcze coś przygotuj, tacę z drinkami klasycznym, starym Yorkfieldem. Matko Boska, cóż to. I gramy dalej. Ona teraz sobie jeszcze rozmawia, za chwilę pójdzie coś zjeść i posprzątać, ponieważ w tamtej części jest bardzo duży bałagan, ale kilka osób zauważyło właśnie, że ona ma dziwną aspirację i ja tego też na początku nie zauważyłam. Jej aspiracja nazywa się tost z serem i musi rozmawiać o tostach z serem z trzema różnymi simami, no to to nam się nie uda. I zjeść dziesięć tostów z serem, więc te tosty będziemy jeść. Jako że ona jest już trochę głodna, to zrobimy sobie gotuj i wybierzemy sobie właśnie tost z serem. Może być, nie, dla jednej osoby będziemy częściej gotować, to częściej nam się będzie, szybciej nam się y, powiększy umiejętność. O. Zobaczcie, znowu mamy taką trochę sytuację niezbyt dobrą, ponieważ jest bardzo niewyspana, a nie ma gdzie spać, bo łóżko się znajduje dopiero w pokoju szesnastym. Także na razie będzie chyba musiała sobie chwilowo zemdleć, tak czuję. No i głodna, głodna, to zaraz sobie tego tosta z serem zje. Zabawa też jest słaba. No to nie wiem, co może robić. Za bardzo to nic. Mogłaby pograć na komórce, ale dosyć długo to idzie, <laughs> więc ja bym proponowała, żebyśmy tutaj się jednak jeszcze na chwilkę cofnęli. Zrobiłabyś trochę tych drinków. Bardzo długo z tym idzie, bardzo, no ale cóż. Okej, to zjedzone. Mamy jeden na dziesięć, zobaczymy sobie. A jak to zobaczyć? Hmm, za bardzo to nie możemy, bo to, to jest tak jakby ukryte to. Nie mam pojęcia, od czego to się pokazuje. Jak ktoś mi pisał, że gdy się zje trzy tosty z serem pod rząd, to ta aspiracja się ujawnia. Wciąż tutaj rozmawia, ale tutaj widziałam, że będzie zemdlenie za zero minut, więc dawno nie było, ale dzisiaj się już pojawi, tak myślę. Ale póki jeszcze nie, to niech jeszcze gada. Nic nie chcę zemdlać, no to nalejmy drinka, albo nie, zróbmy tackę. Nie wiem, od czego rośnie więcej, ale jakoś sobie ubzdurałam, że od tej tacki. Tu wszędzie taki bałagan, ale nawet szkoda mi jest czasu na, wiecie, zbieranie tego, bo chcę już pójść stąd dalej, żeby było to łóżko. Czy zemdleje? Nie. Jest po prostu zbyt nieswoja. Zobaczcie, ile tego stoi wszędzie. Wymyśliłam sobie. Klikniemy sobie na krzesełku, zdrzemnij się, bo coś jest nie tak. Pisze, że zemdlenie za zero minut. Boję się, że nagle mi się pokaże, że ona nie żyje. Więc niech sobie trochę pośpi, trochę jej ta energia urośnie, co nie za bardzo. To jeszcze raz, nie odzywaj się. Niech śpi, ja się do Was odezwę, jak trochę polepszę to ogrodnictwo i jeszcze raz śpi. I tą miksologię, bo wiem, że trochę nieciekawie patrzeć wciąż na to samo. Jest trochę później, jest piątek, pierwsza w nocy. Już prawie będziemy kończyć miksologię, więc przygotujmy tacy z drinkami. Mam nadzieję, że to już po raz ostatni, więc nawet niech skończy gadać z tą rośliną. No powiem Wam, jest to męczące, <laughs> to ogrodnictwo. Wiem, że też pisaliście mi w komentarzach, że najgorzej z tym ogrodnictwem. No z ogrodnictwem jest naprawdę hardcore, bo długo, długo to schodzi. Gdybyśmy mieszkali, wiecie, na zewnątrz i gdybyśmy mieli do dyspozycji, wiecie, po prostu działkę, to moglibyśmy sobie sadzić tego, ile wlezie, prawda? Tak to nie możemy sobie dokupić doniczki, tylko mamy te dwie, no i z tymi dwoma się, dwiema się użeramy. <laughs> Także no tak to idzie, chodź, chodź kochana. Mam nadzieję, że to będzie już ostatnia ta tacka, bo jest dziewięćdziesiąt sześć procent. Chociaż zobaczymy w sumie. I co? O Jezu, jeszcze jeden procent. No to ostatnia, przygotuj tacę. Taka biedna, niewyspana. Próbuję tutaj klikać, wiecie, zdrzemnij się. O, teraz jest. To może niech się później zdrzemnie. Ale powiem Wam, że ona nie chce. Kilka razy sobie się zdrzemnie, a później jest już tylko usiądź. Czy to będzie już? Jest. Osiągnięty po-, piąty poziom miksologii. To ja ją teraz troszeczkę podreperuję, posprzątam, pozajmuję się jeszcze roślinami. Mamy, kochanie, zemdlenie, a ogrodnictwa siedemdziesiąt cztery. No niestety. Tyłkiem do widzów, słuchajcie, tyłkiem do widzów. Słuchajcie, upadek po raz drugi. Dzisiejszy drugi upadek właśnie wstaje. I nie drinki, proszę cię, nie drinki, nie, nie drinki. Dopiero co tu posprzątałam, nie. No, menda, dobra, wypij sobie tego drinka, już niech ci będzie. Uwaga, uwaga, trzeci upadek właśnie wstaje. Naklikałam jej zdrzemnić się, ale nie doleciała już niestety. Jeszcze raz spróbuj się zdrzemnąć. I tutaj mówmy do rośliny. Słuchajcie, tyle minut już odcinka na pewno, a my wciąż tkwimy w jednym pokoju. <laughs> No, hardcore, trochę hardcore. Tu miałaś tosta, więc zjedz tego tosta, bo ona sobie go ugotowała i nie zjadła i jest mega głodna. Żeby się tylko nie zepsuł w międzyczasie. No to dobra, odkliknę i to i niech zje tego tosta. Zobaczcie, już jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc być może wreszcie już. Mam taką nadzieję. I jest siódmy poziom ogrodnictwa. Wszystko się zgadza. Tak, zatem idziemy, słuchajcie, dalej. I teraz blokujemy pokój. Dobra, zaraz do tego dojdę, a na razie tutaj jej zrobię, odblokuję jej tutaj wejście do tego pokoju. Odblokuj. Już odblokowały się? Chyba tak. I tutaj możesz przyjść się wreszcie wyspać. Tak, a ja Wam mówię, jakie mamy zadania w tym pokoju. Mianowicie mamy osiągnąć piąty poziom majsterkowania. Mamy czwarty, więc szybko pójdzie, tylko niech się wyśpi. A blokujemy drzwi między czternastym a trzynastym, czyli skończy nam się dostęp do lodówki w takim bądź razie. Ale mamy jakieś plony, to będziemy sobie jeść nasze plony najwyżej.
Tak, i tutaj sobie właśnie zablokujmy drzwi dla wszystkich. I tak, wyspana, wysikana, teraz się kąpię i ja sobie zdałam sprawę, że <laughs> nasz stół stolarski został zablokowany, więc jak my to, jak my to po prostu ulepszymy, to nie wiem. Znaczy polepszymy tą umiejętność. Będziemy próbować, właśnie tutaj się nie da, ale może na kibelku da się zrobić coś takiego jak ulepsz. Dodaj samoczynne czyszczenie. Dodaj bidet, <laughs> zobaczcie, więc może jak tak sobie będziemy robić, to nasze majsterkowanie troszkę podrośnie. Zobaczymy, mam nadzieję. Bo to chyba jest mój błąd, bo nie spodziewam się, żebym zrobiła to celowo, że zablokowałam sobie stół, a kazałam osiągnąć taką umiejętność. I robi ten bidet, <laughs> słuchajcie. I rzeczywiście chyba tak, majsterkowanie rośnie, więc tutaj sobie będziemy po prostu wszystko ulepszać. Tutaj może, mm, tu są wszędzie te części potrzebne. No to spróbujemy może zamontuj regulator przepływu wody, tu jakieś tylko dwie te części. I ulepszyła tą toaletę już. I słuchajcie, mamy w tej chwili już osiemdziesiąt procent, więc bardzo fajnie to idzie. Zobaczymy, co tu jeszcze można potem ulepszyć. Bidet już mamy, dodaj ulepszoną spłuczkę. No i myślę, że to będzie akurat. Tak, prysznic też już ulepszony, teraz się zajmuję już kibelkiem i to już będzie praktycznie koniec. Tak, majsterkowanie, piąty poziom majsterkowania osiągnięty. I w takim razie możemy sobie u... Tak, możemy sobie już zrobić te drzwi, odblokować te tutaj, więc odblokujmy. I teraz mamy dostęp, zobaczcie, do lodówki. Tutaj śmierdzące jedzenie. Eee, dziwne, <laughs> bo tutaj jeszcze nic nie powinno być. I tutaj w tym oto pokoju musimy osiągnąć drugi poziom umiejętności fotografowania. Więc to sobie schowamy do wyposażenia ten aparacik i będziemy robić jakieś foty. Dobra, kończ to, bo to już jest ci w sumie tak bardzo niepotrzebne, ale ty chyba jesteś bardzo głodna. A, mamy lodówkę już, tak, mamy już lodówkę, więc zrobimy sobie oczywiście co? Gotujmy i tost z serem, dlatego że ja się staram wypełnić to przy okazji. Mamy już sześć zjedzonych tostów z serem, no tylko te rozmowy będziemy musieli osiągnąć już po wyjściu poza tą działkę. Aha, no i miałam zgasić światło do pokoju, w którym już nie możemy przebywać, czyli to będzie tutaj, wyłącz to pomieszczenie, tutaj wyłącz to pomieszczenie i tutaj również. Gotowe jedzonko i przy okazji ma już trzeci poziom gotowania. Schowałaś sobie już ten aparat? Jezu, te ściany, powiem Wam, są już trochę męczące. Tak, aparat już schowałaś, więc ja Ci kliknę na tym aparacie, żebyś zrobiła jakieś zdjęcie. Zrób zdjęcie. No i to będzie nasze zdjęcie, więc co? Jako pierwsze to może drzwi, które nam po prostu blokują. O, może jak... Dobra, nie, nie będziemy tego robić jakoś super artystycznie. Zrobimy po parę, niech ta umiejętność nam rośnie. I zdobyta umiejętność fotografowania. Zobaczymy, ile to procent już. dziewięć, więc dużo. <laughs> To jeszcze raz, zrób zdjęcie Simowi, a nie możemy zrobić sobie.
Jakimś dziwnym ludziom, których nie znamy <laughs> i do których nie mamy dostępu. No to zróbmy zdjęcie po prostu. O, takie wiecie, teraz uchylone drzwi. Kraty, takie wiecie, po prostu życie za kratami. Nie mamy jeszcze sto, ale nasza Jolanta jest bardzo spięta, więc pozwoliła mi tutaj poczytać książkę, bo mi się przypomniało, że już możemy. <laughs> Także tutaj, tutaj może byśmy też wyrzucili to zepsute jedzenie, bo będzie śmierdziało. Więcej opcji, wyrzuć zepsute jedzenie. Tutaj może też sobie później podejdzie i zrobi jakieś zdjęcie. To mnie, słuchajcie, rozwaliło. Robi sobie selfie i nagle taka mina obleśna, <laughs> pokrzywiona, wkurzona. Czy to będzie już, kochani? Być może już, bo już dosyć dużo razy klikałam. Nie, oj, rozpędzona przeokropnie, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć procent, przepraszam. No to jeszcze, no to no jeszcze na pewno nie. To jeszcze raz sobie zrobimy. Zrób fotkę z ręki. Teraz już z uśmieszkiem, <laughs> dobrze. Teraz mamy uśmieszek. I będziemy robić jeszcze raz. Zobaczcie, jest pogodna. Wszystkie te potrzeby w miarę na zielono, więc to mnie cieszy. Dobra, dawaj tą fotę. Nie ociągaj się, nie myśl tyle nad tym. Jeju, no to jest mina po prostu godna podziwu. Zobaczymy sobie. O tak, zrobimy sobie szaleństwo za zamkniętymi drzwiami. Słuchajcie, szaleństwo. Zrobimy. I nowy poziom umiejętności. Wpuścimy ją do kolejnego pokoju. Zobaczcie. Y, tutaj, tutaj. Odblokujmy. Ale kochani, na dzisiaj to będzie już wszystko, także dalej będziemy grać sobie w kolejnym odcinku. Podsumujmy, jesteśmy w pokoju osiemnastym, czyli tak w zasadzie jak na dzisiaj planowałam. Poszło dosyć nieźle. Tutaj jeszcze może wyrzuć te śmierdzące rzeczy. Nie wiem, skąd mamy tyle śmierdzących rzeczy? Nie wiem. W każdym razie będziemy sobie dalej grać już w kolejnym odcinku, w piątym odcinku. Dosyć długo to schodzi. Zobaczmy tak z lotu ptaka, że tak powiem. Jesteśmy tutaj. Jesteśmy tutaj, musimy oczywiście dotrzeć tutaj. No to trochę nam jeszcze zejdzie. Naprawdę, mm, tu jest ciemno, a ona tutaj wchodzi. A nie, przepraszam, tak mi się wydawało. No to jeszcze trochę, jeszcze trochę. W każdym razie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie kciuk w górę, jeżeli odcinek się Wam podobał, jeżeli lubicie tę serię. Piszcie w komentarzu, czy pobraliście, który macie pokój. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale, czyli już jutro. A i ciągle też pytacie mnie, kiedy kolejny odcinek. Ciężko mi jest to powiedzieć, bo jak wiecie, mam nie za dużo czasu, nie za dobry internet, dlatego też będę starała się zawsze teraz wstawiać na fanpage'a, do którego link macie oczywiście w opisie, nazywa się Hopelinka. Tam będę wstawiała zapowiedzi, kiedy, jaki film, tak mniej więcej ze jeden, dwa dni wcześniej, bo też nie jestem w stanie wcześniej tak bardzo przewidzieć, bo różnie to u mnie wychodzi, jak wiecie. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego weekendu, do zobaczenia i cześć!